No cześć, malutki update'ik w temacie C pięć. Muszę sobie tylko jeszcze e, obczaić zawiesie jedno, w jakiś sposób tu wykombinować. E, silnik jest w zasadzie uwolniony, wisi tylko na skrzyni i tam na tej ostatniej poduszce. Od spodu półosie, kable, instalacje, rury, przewody, wszystko jest zdjęte, także lada moment go nie będzie.
No cześć, słuchajcie, witam Was po dłuższej przerwie, takiej długiej nieobecności z nowymi filmami na moim kanale. Słuchajcie, spowodowana była naprawdę niekorzystnymi warunkami. Mieliśmy ostatnio jakąś taką, wiecie, zimę prawdziwą, czego dawno nie było w Polsce i bytowanie w tej tutaj szopie mojej nie należało do najprzyjemniejszych, a już zwłaszcza kręcenie jakichkolwiek filmów, gdzie to zawsze trwa znacznie dłużej niż cokolwiek, co byście innego chcieli normalnie przy czymkolwiek zrobić. Także tym się usprawiedliwiam. Myślę, że pogoda już na tyle się poprawiła, chociaż jak słyszycie leje i to dosyć. Natomiast jest już na tyle dobrze, że nie ma dużych mrozów i będzie można troszeczkę tutaj się pobawić, a do zabawy jest i to dużo. To, co widzicie w tej chwili na ekranach, a mieliście okazję obejrzeć troszeczkę wcześniej w tym timelapsie takim, no to jest rozbebeszony, rozebrany na czynniki pierwsze silnik o pojemności praktycznie prawie trzy litry, benzynowa V sześć, dwadzieścia cztery zawory, znajdująca się w wielu, wielu samochodach, generalnie produkowana przez grupę P S A, czyli Peugeota, Citroena i wszystkie w okolice, okolice przyległości i tak dalej. Spotykana również we Fiatach, w kilku innych markach, bardzo takiej marce egzotycznej dla wszystkich, myślę, która nosi nazwę Venturi. W modelu Atlantic bodajże trzysta była ta jednostka montowana z dodatkowo dwiema turbinami. Osiągała wtedy moc ponad trzystu koni mechanicznych, aczkolwiek z tego co mi wiadomo, samochód ten powstał tylko w trzynastu egzemplarzach, więc naprawdę krótka seria zwana francuskim Ferrari. Ale do rzeczy, to jest silnik z Citroena C pięć, który no, stracił jeden cylinder, przestał pracować na jeden cylinder. Silnik, jak widzieliście w filmikach i na zdjęciach wcześniej, był wyposażony w instalację L P G. Instalacja była założona, powiedzmy sobie to eufemistycznie nazywając, bardzo lightowo. <laughs> Nie wspominając już o kablowaniu, o wszelkich innych aspektach związanych z mapami, z prawidłowym zestrojeniem. W ogóle nawet nie zamierzam się rozwodzić na ten temat. Przyczyna śmierci tego cylindra numer sześć, za chwilę zobaczycie, pokażę to bliżej. Po prostu wypalił się zawór. Wypalił się zawór wydechowy, silnik na tym cylindrze utracił kompletnie kompresję. Dodatkowo silnik pobierał według właściciela znaczne ilości oleju. Widać to po komorach spalania, po stanie cylindrów, po, po stanie tłoków. Wszystko Wam za chwilę pokażę. Także silnik został rozebrany i będzie przeprowadzony na nim kapitalny remont silnika oraz wszelkich przyległości typu kompresor klimatyzacji będzie robiony, będzie robiony prawdopodobnie alternator, No wszystko, co wchodzi w skład, będzie odświeżone, malowane. Też te wszystkie uchwyty, wsporniki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to będziecie mogli niedługo zobaczyć. Ale do rzeczy. Dzisiejszy film jest tylko zajawką. Naprawdę nie chcę, żeby trwał dłużej niż te piętnaście dwadzieścia maksymalnie minut, ponieważ treści na nim za dużo nie jest, co jest ciekawego, nie wiem, w rozkręcaniu. Sekcja zwłok i owszem, czasem fajnie popatrzeć, co się stało, ale samo, sam proces rozkręcania to wiecie, potrafi każdy i naprawdę nie trzeba poza systematycznością i paroma kluczami nic więcej. Systematyczność i porządek po prostu, żeby rzeczy, które, części, które mają trafić z powrotem, trafiły na swoje miejsce. Szkoła ortodoksyjna mówi nawet o wszystkich śrubach, złączach i tak dalej. No ja generalnie aż taki ortodoks nie jestem, chociaż uważam to, to w sumie za dobrą praktykę, natomiast no, jakby nigdy nie spotkałem się z większymi problemami, nie zachowując tych zasad. Może kiedyś się natnę i zmienię zdanie, póki nie, no to nie przywiązuję wagi do tego, żeby każda śrubka M dziesięć trafiła na swoje miejsce z powrotem. Są tacy, ale ja do nich to nie należę. Dobra, przechodzimy do rzeczy, pokażę Wam pokrótce, co tu się wydarzyło i jak wyglądają podstawowe komponenty tego silnika, w jakim są stanie. Przebieg, bo niektórych to może interesować. Przebieg jest w granicach dwustu tysięcy kilometrów do awarii. Przed awarią obecny właściciel posiadał ten samochód i zrobił nim około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Wcześniej ten silnik jeździł w Niemczech, jeździł na, tam był instalowana, tam był instalowany gaz, tam była zainstalowana instalacja L P G i z tego co wiem, tam też użytkowany był na olejach Long Life. Dopiero po tym jak trafiło to auto do Polski, to właściciel zaczął się rozglądać za <clears throat> innymi olejami, stosować reżim wymiany w granicach dziesięciu, maksymalnie dwunastu tysięcy kilometrów. Dobry olej, no i eksploatować to auto na gazie. Niestety wydarzyło się to, co się wydarzyło, za chwilę Wam pokażę, no i w ten sposób oto silnik trafił do mnie. Dobra, przydługie ujęcie, nudno w kadrze, nic się nie dzieje. Tak wygląda to wszystko rozłożone na dwóch stołach. Jak widzicie, jest tego naprawdę mnóstwo. Duża część tego jest jeszcze tutaj. To jest sam silnik z przygodą. Pod silnikiem mamy taką du- dużą michę, której używam do spuszczania płynów, a wypełniona jest ona wszystkimi plastikowymi osłonami, pokrywami i tak dalej, i tak dalej. Nie patrzcie proszę na mój bałagan na warsztacie. Czas będzie sprzątania niedługo. A tak wygląda cała reszta na dwóch stołach. Pod spodem widać półosie. Szczotka już czeka na swoją rolę w tym filmie. Dobra, <clears throat> kończę to ujęcie. Przechodzimy do szczegółów. Zapraszam na film. Jesteśmy nad blokiem sześciocylindrowym w układzie V. Bardzo fajny, duży, konkretny odlew aluminium składający się z dwóch części. Ta dolna część, ta ramka, w której znajdują się podpory wału oraz obudowy panewek, jest jednocześnie podporą z kolei dla misy olejowej. Cała ta pompa olejowa z boku się mieści. Wszystko będę pokazywał. Generalnie o co chodzi z blokiem? Tuleje cylindrów. Tuleje cylindrów wyglądają ok, aczkolwiek nie wiem, czy jestem w stanie Wam to pokazać na filmie. One są Dosłownie wypolerowane. Nie ma śladu, nie widać na nich kompletnie rys honowniczych. To się po prostu starło. Pierścienie zrobiły swoje. Tutaj moim zdaniem jest pierwotna przyczyna tego, że ten silnik takiej ilości oleju pobierał. Także trzeba będzie oddać go albo samemu przehonować, ale najpierw będę musiał dokładnie wszystko przy pomocy średnicówki i mikrometra pomierzyć, żeby mieć, mieć pewność, czy te tuleje są jeszcze jakby w specyfice pierwszego szlifu. Po prostu chodzi o to, żeby sprawdzić jej, ich geometrię, owalizację, czy nie są stożkowe i tak dalej, i tak dalej. Pokazywałem już na moim kanale filmy, w jaki sposób się to robi, ale nie widzę też problemu, żeby przy tej okazji nie pokazać więcej. A propos bloku, jeszcze jedna rzecz, która mnie przykra spotkała w trakcie demontażu tego silnika. Niestety nie dałem rady tego nagrać. Jak zwróciliście pewnie uwagę wcześniej w tym timelapsie, jakby film nagle się urywa na pewnym etapie związanym z rozrządem. I to jest wszystko moja wina, moja nieuwaga, dlatego że <clears throat> padła mi bateria. <laughs> Padła mi bateria, to wszystko tak długo trwało, że nie zwróciłem na to uwagi, a jak już zwróciłem na to uwagę, byłem troszeczkę dalej z rozrządem niż bym chciał i wtedy stwierdziłem, że no nie ma sensu tego cofać, powtarzać, a i kręcenie dalej tylko spowoduje, tak jak mówiłem we wcześniejszym wejściu, że ten film się rozrośnie do bardzo dużych rozmiarów, a treści z tego płynących będzie niewiele, no bo mówię, co za sztuka rozkręcić silnik, każdy potrafi, śrubę wykręcasz, odkładasz na miejsce i, i tak po kolei. Także z blokiem to i mała przygoda, którą pokazuję już za chwileczkę. Jak widzicie, tutaj od góry mamy tuleję, a od dołu tą właśnie drugą część, która jest podporą wału. Ona skręcana jest do bloku na duże takie szpilki na Web Torx E czternaście. Jest ich, żeby was nie skłamać, z dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, to jest osiem, nawet szesnaście. szesnaście sztuk jest tych szpilek. Jedne są grubsze, drugie grubsze, większe, trochę mniejsze. I generalnie to jest główna jakby siła, która spaja te dwie połowy bloku ze sobą. Natomiast jest jeszcze dokładnie dwanaście takich malutkich szpilek M sześć, a długich, które po zewnątrz ten silnik spinają. Jak już widzicie, masę opiłków jest tutaj. No i niestety przykra sprawa, bo z tych dwunastu szpilek odkręciły się tylko dwie. Mimo różnych zabiegów, mimo grzania, mimo cudowania, mimo chemii aplikowania w miejscach, gdzie się dało dojść, nic to nie pomogło. Po prostu w tym aluminium to się tak zapiekło, że szpilki albo się ukręcały, albo, albo zwyczajnie objeżdżałyby i musiałem to wszystko rozwiercać. Stąd też taka ilość tego Tych opiłków tutaj to wszystko będzie myte, to wszystko pójdzie na myjkę ultradźwiękową. Natomiast te otwory tutaj po tych szpilkach, no to jest jedna, która się wykręciła, to nie są jakieś, wiecie, kluczowe, jeżeli chodzi o wymiar otwory, więc nie będzie krzywdy żadnej dla tego bloku. Kiedy to po prostu przy pomocy narzędzia, które teraz widzicie na ekranie z boku tutaj, czyli takiego wiertła, frezu z pilotem, po prostu wyprostuję płaszczyznę pod łeb śruby i w ten sposób będę mógł te szpilki wkręcić innego rodzaju. Także szkoda się jakaś tam stała przy demontażu, ale nic, czego nie dałoby rady naprawić. Wszystko też zależy od tego, w jakim stanie będzie, będą tuleje cylindrów. Myślę, że w prawidłowym. Wtedy też nie będzie płaczu nad wylanym mlekiem. Ważna sprawa, gdyby ktoś miał podobną przygodę i chciał ten silnik remontować, a składać go z dwóch połówek, które nie należały jakby do siebie, czyli na przykład wziąć podporę z innego silnika, no to niestety to jest głupi pomysł, chyba że dacie do legalizacji ten blok, ponieważ te połówki, w których siedzą panewki tam od spodu, główne wału, muszą mieć osiowość zachowaną, tak, że to tylko i wyłącznie na stanowisku jakimś do obróbki jesteście w stanie zagwarantować, więc takie złożenie dwóch bloków z dwóch różnych połówek może się skończyć różnie, a na pewno niedobrze, bez podejścia do tego w prawidłowy sposób. Także to była największa, największa przeszkoda w rozbiórce tego silnika. Trochę to, to zeszło czasu, no ale wszystko jakby skończyło się na tyle dobrze, że nie ma, nie ma nad czym płakać. Przechodzimy do y, dalszej części zwiedzania. Na waszych oczach wał korbowy z tego silnika. Szczerze mówiąc, y, no nie jest w najgorszym, ale też w najlepszym stanie nie jest. Mianowicie y, da się zauważyć takie, pod palcem tego nie czuć, ale na oko da się zauważyć takie, no nie powiedziałbym rysy, no przepolerowania, przytarcia delikatne. W każdym razie on już jest po pomiarach, wymiary trzyma, nie ma jakiejś jajowatości na tych czopach, także nie ma problemu, wystarczy przepolerować. To jest, widzicie, skutek używania oleju Long Life. Tylko i wyłącznie stąd bierze się ten problem, ponieważ ten olej nieusuwany przez jakiś czas silnika gromadzi dużo takich trwałych, stałych zanieczyszczeń, które mimo tego, że teoretycznie mamy w aucie filtr oleju, dostają się jednak, odrywają po drodze z kanałów olejowych, dostają się do między panewki a czopy wałów i właśnie to one robią takie spustoszenia opiłków. Jako takich nie ma, panewki, zaraz Wam pokażę, nie są w jakimś rewelacyjnym, ale też w najgorszym stanie nie są. Także to jest kamyczek do ogródka wszystkich zwolenników olej, olejów Long Life. Moim zdaniem więcej złego niż dobrego dla silnika. Może ekologia, ale wiecie, z ekologią to dzisiaj ciężko dyskutować. Cała reszta <laughs> podzespołów drobnych to są też szpilki, które skręcają blok i głowicę. Tutaj mamy te od bloku. Jedne są, jak widzicie, Większe, drugie mniejsze. E, świece, smok. Ktoś tu silikonu nawalił i się trochę oderwało, ale generalnie czysty. Ze smokiem taka mała przygoda, pokażę Wam na przykładzie miski olejowej. Wszystkie śruby, pod spodem pompa oleju, tłoki, do nich za chwilkę przejdziemy. Wracając do wału i panewek, paneweczki chciałem Wam pokazać. Z panewkami głównymi do tego silnika okazuje się, że jest olbrzymi kłopot, jeżeli chodzi o dostęp, o dostępność. Prawdopodobnie tylko w A S O i prawdopodobnie kosmiczne pieniądze, bo około trzysta złotych za jedną półpanewkę. Także komplet panewek głównych do tego silnika może kosztować nawet dwa tysiące z małym hakiem. Jak widzicie, tutaj widać starcie warstwy adaptacyjnej, ona się tutaj zaczyna świecić, ta panewka, i gdyby nie to, to byłaby, powiedzmy szczerze, w idealnym stanie, ale jak widzicie, głębokie rysy na większości tych panewek, jakieś wtrącenia. To wszystko jest wynik stosowania takich długich interwałów olejowych. No i ciał stałych, które dostają się między czop wału a powierzchnię panewki. Także one tutaj kwalifikują się do wymiany i nie ma co tutaj niestety kombinować, bo no ja po prostu nie jestem w stanie z moim podejściem do remontu silnika założyć czegoś takiego z powrotem. Gdyby naprawdę nie było wyjścia, nie wiem, jesteśmy na Syberii i auto musi jechać dalej, ok, ale w Europie, sorry, trzeba podnieść koszty tych wszystkich oszczędności, które robiło się wcześniej i no niestety, wymiana. Jak widzicie, tutaj na tłokach też widać, pamiętajcie, że ten silnik na Long Life jeździł sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli dużo, niedużo. Po tłokach też widać ślady tego oleju, że jest to wszystko przypieczone, przylakierowane na brązowo, elegancko. Także tak to wygląda. W misce olejowej, jak widzicie, nie ma tutaj jakichś sensacji za dużo. Generalnie są takie grudki. Nie jestem w stanie tego pokazać, bo mam czarne rękawice. Są takie grudki lakieru, oleju przypalonego. Wszystko to powinien zatrzymać filtr. Natomiast tutaj ta miska ma to do siebie, że dostała uderzenie jakieś od dołu. Nie jestem w stanie teraz pokazać tego, a nie chcę tych śrub wysypywać. Może chociaż troszeczkę, może chociaż troszeczkę od spodu. O, widzicie, ona jest, tutaj jest taki rdzawy ślad, z drugiej strony też. Po prostu jest wgnieciona, ona jest, oparła się o smok. Nie wiem też, czy to nie było pierwotną przyczyną jakby utraty smarowania i przedwczesnego zużycia tego silnika, a w zasadzie pierścieni. Jeżeli to nie dostawało wystarczającej ilości oleju, no to mogło się tak stać. Obstawiałbym, że tu jest przyczyna, ale też pewności nie mam. Musiałbym sobie porównać, jak bardzo w stosunku do nowej, do prawidłowej miski jest to wgniecenie Wysoko, albo też zmierzyć odległość, wiecie, od tego miejsca, gdzie smok przychodzi do, do w zasadzie niby są takie okienka, którymi ten olej powinien dać radę płynąć, no ale nie wiem, nie wiem co o tym sądzić, po prostu podejrzewam, że tu mogło być jakaś pierwotna przyczyna tego problemu. Nad pozostałymi elementami, które tutaj widać na stole, nie ma się co rozwodzić. Są yy, zawory do sterowania kołami zmiennych faz rozrządu. Tutaj dwa, te z zieloną wtyczką, czujnik oleju, to wszystko muszę ładnie teraz pozbierać, umyć. Yy, wakuum pompa. Co ciekawe, te silniki, mimo że to silnik benzynowy, posiada wakuum pompę. Yy, pompa wytwarza podciśnienia do yy, systemu, którego wymagają w tym samochodzie. Samo podciśnienie generowane przez silnik widocznie było niewystarczające i inżynierowie zdecydowali się na taki kroczek. Mamy tutaj rolki napinacza, trochę już rdza chwyciła, śruby głowicy, cały zestaw śrub, który wyląduje do y, oczyszczania, do ocynkowania, kompresor klimatyzacji, gdyby kogoś interesowało, Sanden y, tego typu będzie też rozbierany, czyszczony. Y, mamy tutaj pompę wspomagania, alternator, a pompa wody, cała reszta drobiazgów, które do tego silnika przykręcane są, koło pasowe z tłumikiem drgań, też rzecz, która we francuskich motorach lubi się popsuć i wtedy mamy problem. Paska rozrządu mogę Wam pokazać. Bardzo długi pasek, także kawał rzemienia. Nie wygląda jeszcze najgorzej. Nie wiem, kiedy był robiony, ale naprawdę spoko stan. Rozrusznik, o taki sobie tutaj też będzie robiony, bo jak już robić, to już robić. Świece, no, w tym silniku świece tak wyglądają. Jak widać, oleju tu szło naprawdę sporo. Jedne lepsze, drugie gorsze. Na pewno wypalone elektrody. Także na gazie jeździmy, świece zmieniamy częściej. Interwału Wam teraz nie podam, bo naprawdę nie pamiętam. A nie chcę, żeby strzelić jakąś totalną głupotę, więc osoby, które mają gaz, to jest zadanie domowe, niech sobie sprawdzą, jak daleko, to jaka przerwa. Jak daleko mogą jeździć na jednym komplecie świec bezpiecznie i bezproblematycznie. Przechodzimy dalej, mamy tutaj wałeczki i głowice. Wałki rozrządu, cztery są w tym silniku. Każdy steruje dwunastoma zaworami, znaczy każdy, każdy, każdy steruje sześcioma, ale w jednej głowicy mamy dwanaście zaworów. Zawory są, luz zaworowy kasowany w tym silniczku jest takimi oto szklankami z hydropo, hydroszklanki, hydropopychacze, różnie ludzie na to mówią, różnie się to, różnie się to nazywa. Nie są one tutaj w najgorszym stanie.
W zasadzie większość nadawałaby się do ponownego montażu, ale szkoła mówi, że przy remoncie kapitalnym silnika należy te podzespoły wymienić. I tego się trzymajmy. Wałki, mimo long life'a, mimo przebiegu, w sumie dwieście tysięcy, co to jest, nie? Dzisiaj na silniki produkowane po roku dwutysięcznym troszeczkę. Yy, mówię o klasie, o technologii. Nie powinno im tutaj być nic, nie ma żadnych rys, na szczęście łoża wałków również spoko, także cała góra moim zdaniem bez pomiarów na oko, chociaż nie lubię tak, ale uważam, że jest w porządku. No i głowice. Jak widzicie, jedna głowica komory spalania pełna nagaru. Nie jest tak dużo jak w niektórych directach tego nagaru, które jest tam normalne, ale to jest, pamiętajcie, silnik P F I, czyli wtryskiwacze są do kolektora dolotowego i one mają tutaj te silniki łatwiej, dlatego że zawory ssące są domywane paliwem, mieszanką paliwem powietrza, która tutaj się gromadzi przed cyklem pracy. Także doloty są w miarę czyste. Mamy koła zmiennych faz rozrządu, nowe koła z takimi korkami, które ktoś, szczerze mówiąc, tak dopierniczył, że musiałem użyć brutalnej siły i narzędzi, żeby odkręcić ten drobny gwint, bo korek zaślepia właściwą śrubę, yy, która dokręca koło zmiennych faz oraz koło zwykłe na wałku wydechowym do wałka, yy, czy to ssącego, czy wydechowego. Yy, tutaj jest taka niespodzianka dla osób, które tymi silnikami się nigdy nie zajmowały. Te śruby mają pod spodem lewy gwint, także też trzeba uważać, co się robi, bo można dokręcić na chama. A tutaj już widać przyczynę, znaczy skutek, bo przyczyny to chciałbym, żebyście sobie wyrobili zdanie sami na ten temat. Instalacja gazowa w tym samochodzie istniała, była jeżdżona, była zamontowana naprawdę tragicznie. Podejrzewam, że zestrojona i wyregulowana również. I moim zdaniem tu jest skutek posiadania i użytkowania takiej eksploatacji. Piękna dziura, piękna dziura w zaworze wylotowym. Ten cylinder nie miał praktycznie nic kompresji. Zero, absolutnie. Pozostałe z kompresją również cienko. W zasadzie miały taką, wiecie, dziewięć barów, dziesięć maksymalnie. Także to jest ogólny pogląd na całą sytuację tutaj. Tłoki jeszcze miałem pokazać. Mimo wszystko nie wyglądają wcale najgorzej. Brudne to tam brudne. Pierścienie nie stoją, bo pierścienie generalnie wszystkie się ładnie... Przepraszam Was za ostrość, ale nie jestem w stanie utrzymać telefonu i pokazywać jedną ręką wszystkiego. Natomiast płaszcze są czyste. Nie ma śladów przytarć.
Delikatne, jakby taka zmiana odcieniu, odcienia na tych płaszczach. Wszystkie wyglądają tak samo, nie ma sensu pokazywać więcej. To jest ten z tego cylindra, gdzie nie było kompresji. No i tak wygląda tłok. Komorę spalania pokazywałem Wam wcześniej. Na tym tłoku też, jak widzicie, nie ma jakichś... To są takie mikroryski naprawdę, to jest brud, to co tutaj widać. Ale generalnie, o, teraz widać te mikro, mikroryski pod kątem, pod światło dopiero. Nic, myślę, co by dyskwalifikowało jeszcze na tym etapie, chociaż znam takich, którzy by szukali nowego. W każdym razie to po umyciu i po wyczyszczeniu nowe pierścienie, honowanie tulei, jeżeli wymiary będą prawidłowe, zda egzamin i będzie to działało. Ok, starczy na dzisiaj. Tak wygląda obraz bitwy. Wkrótce zaczynamy poszczególne komponenty regenerować, naprawiać, czyścić, przyprowadzać na nich niezbędne operacje w celu takim, żeby odzyskały dawną, a nawet fabryczną sprawność. No i z tych działań, myślę, będę kręcił krótkie relacje, bądź dłuższe, w zależności od tego, co będzie robione. Omówimy sobie parę tematów przy okazji, pokażę znowu, żeby ci, którzy nie widzieli wcześniej moich filmów, yy, zobaczyli, jak wyglądają pomiary takiego silnika, weryfikacja elementów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tyle gadania. Zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się. Cześć.